Ale ciaśniej, ciaśniej.
No, tendono a scappare, ma se
Omijasz, teraz dookoła komina latasz dokładnie.
Sì, se tiro di puntate, ti fa male.
I troszeczkę poluzuj i leć dokładnie tak jak teraz.
Così per dire, dentro
Tak leć, tak jak teraz. Lekko poluzuj jeszcze. Gdzieś to tutaj obok ciebie jest.
Widzisz Janka?
Hai mai visto Paperino?
No tutaj to jest, ale to jest, już jesteś nisko, także daj sobie spokój może. Nie krąż, nie krąż już, nie krąż, nie krąż. Bo tam już jesteś nisko. Przemek, daj w lewo. I obydwoje chodźcie do lądowania. I słuchajcie, wieje teraz od strony lądowania w stronę startu, czyli wieje tak jakby od strony słońca. Poczekaj chwilę, Wojtek, bo mam dwóch na podejściu. Janek, ty odejdź w lewo. Janek, daj lewy i zrób miejsce koledze. Daj lewy, Janek, daj, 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 chodź tu w lewo już. A ty, Przemek, daj w prawo i chodź nad tych drzew już. I tak lećcie, dokładnie tak jak teraz. Janek, ty leć tak jak lecisz, Przemek lekko lewy. I Janek możesz już pomału kręcić w lewo, pomalucieńku, żebyś koledze zrobił miejsce. I Przemek w lewo do lądowania i Janek też w lewo.
L'ultimo atterraggio che ho fatto,
No daj, Janek, jeszcze w lewo, daj, daj, daj. Ręce wysoko. Rozpędź skrzydło, żebyś miał z czego zahamować. Wysiądź sobie, nie ruszaj jeszcze, nie ruszaj. Przyhamuj, przyhamuj, przyhamuj i do końca, i do końca, mocno. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobra, jeden wylądował. No i ty będziesz miał ok. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Do końca, do końca, do końca, do końca już. Drugi wylądował.